Dzień dobry, proszę Państwa, jak tam wam dzień dzisiaj mija? Słuchajcie, dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo no z auta, w którym jadę aktualnie paszport wyrobić. Słuchajcie, jest godzina 6:10, widać tam 6:10, a ja jadę z samego rana, czwartek, czyli czwartek, paszport wyrobić przed moim urlopem. Ale ten paszport nie jadę wyrobić dlatego, że potrzebuję na urlop, bo no na urlop jadę no po prostu te kraje europejskie, no to tam potrzebny tylko dowód, dla tych, którzy nie wiedzą, ale chyba wszyscy chyba wiedzą, że tylko dowód wystarczy. I no, ale paszport jadę wyrobić w celach biznesowych, ponieważ jak wracam z urlopu, za parę dni po powrocie z urlopu jadę od razu biznesy załatwiać, można powiedzieć tak, poza Unią Europejską, więc potrzebny mi jest paszport. I nie byłoby nic z tym dziwnego, kompletnie nie byłoby nic z tym dziwnego, jeżeli bym nie jechał trzeci raz załatwić ten paszport. Trzeci raz załatwić ten paszport, ponieważ jechałem, byłem przed świętami w piątek, no oczywiście ludzi od groma przed świętami, a mówiąc przed świętami to był jeszcze marzec. Marzec, tam ostatnie dni marca, no bo teraz tak święta wypadły w 2018 roku. Od groma po prostu ludzi, to po prostu to jakaś masakra tam była. Wchodzę, naciskam ten taki, wiecie, ten ekranik, żeby bilecik pobrać, a tam w dniu dzisiejszym nie wydajemy już więcej biletów. Komplet, full jest, więc zapraszamy w innym terminie. No dobra, byłem w poniedziałek samego rana, znaczy no samego rana, no kurde, urząd otwierałem od 8, ja byłem 8:35, nie, bo jeszcze zanim znalazłem miejsce zaparkowania, bo teraz u nas w Krakowie wszędzie zabrali nam miejsce parkowania, więc zanim znalazłem miejsce do zaparkowania, zanim w ogóle przebrnąłem przez te korki, właśnie była ta 8:30, 35. Wchodzę, naciskam, a tam bilecik 217 osób przed tobą. <laughs> O Jezu, no więc poszedłem sobie załatwić inną rzecz jeszcze, bo to jest wszystko koło rynku u nas, ten urząd. Inną rzecz, wracam po półtorej godzinie, a tam jak na ekraniku było chyba A, nie wiem, 29 chyba było, to znaczy 29 osoba po prostu w kolejce. Po tym czasie jak wracam, A32. Ja myślę, ja nie mogę, no to olałem sprawę, no i dzisiaj jadę samego właśnie rana załatwić ten paszport, czy załatwić paszport, złożyć dokumenty o paszport i czekać, potem sobie odbiorę, jak wrócę po miesiącu, bo właśnie jadę na miesiąc na wakacje.
No więc dzisiaj taki luźny w sumie vlog, nie o dostawczaku, <laughs> tylko po prostu o załatwianiu paru rzeczy, załatwianiu tego kurde paszportu, ale mam nadzieję, że mi się uda. Dlatego jadę tak wcześnie i... <clears throat> No i co? Dzisiaj jest czwartek, ja wyjeżdżam w sobotę. Pewnie zaraz zaczniecie się pytać, gdzie jadę, no to oczywiście jakieś tam relacje, postaram się tutaj wrzucać z tego wyjazdu, pomimo że to jest urlop, który no mam nadzieję, że w pełni wykorzystać, bo jestem po prostu wykończony, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy, także tutaj jest... Też często pytacie mnie, jak się prowadzi własną firmę. Powiem wam szczerze, że męcząco, męcząco się prowadzi własną firmę, więc dlatego jest urlop miesięczny i aż tam gdzieś tam do Hiszpanii zamiar mam zajechać. Do Hiszpanii. No i również trzeba wszystko przygotować przed swoim wyjazdem w firmie, więc to jest jakby teraz dla mnie więcej roboty, dwa razy więcej roboty, no bo jeżeli... O, zajedzie mu droga? Nie zajedzie mu drogi. Bo no ktoś to musi przecież prowadzić, jak mnie nie ma. Oczywiście nie odetnę się od firmy stuprocentowo. Naprawdę to by było po pierwsze ciężko, żeby firma funkcjonowała, czyli wszystkie rzeczy w firmie funkcjonowali, bo dla tych, którzy nie wiedzą, ja nie prowadzę tylko jednej działalności. Znaczy jedną działalność prowadzę, ale w tej ramach tej jednej działalności jest jakby kilka poddziałalności, można tak powiedzieć. I no ciężko, żeby to funkcjonowało wszystko. Tam no dwie rzeczy mogą funkcjonować sami, tam sobie dadzą radę, nie ma żadnego problemu, ale no pozostałe rzeczy ciężko, ciężko. Więc dobrze, że internet działa w Unii Europejskiej. Jeszcze byłem dopytać się, czy ten internet na pewno działa. I okazuje się, że działa internet fajnie, wszystko, pomimo że ja mam nieograniczoną ilość internetu, to w krajach Unii Europejskiej mam giga na miesiąc, no to ten giga powiedzmy, że mi wystarczy, no do samych maili, będę same maile tylko pisał i no maile, no, tylko maile, a ewentualnie jak będę coś potrzebował grubszego <laughs> zrobić, to no to wiadomo, no to jakieś tam restauracje z darmowym Wi-Fi lub tam hotele, lub kempingi, to różne też będziemy. No jakoś to sobie będzie funkcjonowało. No i prawie już na miejscu. No tak jak wam mówiłem, to jest na takim właśnie przy rynku, znaczy no przy rynku, rynek można powiedzieć, że już za tymi kamienicami jest. Dawniej tu można było wszędzie parkować, wszędzie tam z boku tu parkować, tu parkować, o tam gdzie to auto można było parkować, <laughs> tam nie źle parkuję, no bo jest teraz zakaz wszędzie tu parkowania. Zresztą tam widać nawet jest zakaz zatrzymywania się, zakaz parkowania. I teraz jest bardzo ciężko, żeby znaleźć miejsce i mam nadzieję, że będzie jakieś tam miejsce. No jest niby rano, jest dopiero ta 6:27.
I mam nadzieję, <laughs> że nie będzie jakoś nie wiadomo ile ludzi. Zaraz się wszystko okaże, bo skręcimy tutaj tylko w lewo. I wjedziemy tam między te kamieniczki. I się okaże. Dobra, jedziemy, jedź, jedź, jedź. Pierwsze wolne miejsce trzeba od razu brać. Ty, ale są kurde miejsca, to dobrze. Ojej, są jeszcze miejsca. I chyba nawet nie ma nikogo pod tymi. Tu można parkować? Można. Patrzcie, o jak ładnie. Zaparkujemy się tutaj. No i dobra, zaparkowane elegancko. O, tam już widzę, jak ktoś stoi, czeka już. Jedna osoba, czyli też tak wcześnie przyjechał, tak jak ja. Nie wiem, czy to widać, ale czy nie widać, ale tam generalnie czeka gościu. Gościu czy pani? Nie, gość jakiś czeka, no. Ja idę z tym. Patrzcie, to tu trzeba wypełnić jakieś tu pierdoły. Nawet teraz są adnotacje o palcach. Nie pamiętam, czy były, czy nie, bo dawno nie wyrabiałem paszportu, no ale... No, kolejkę se zająłem. Jak widać, już jest dość dużo ludzi, a za 15 minut otwierają. No i dobra, wreszcie załatwione. Po godzinie czekania załatwione wszystko, co miało być załatwione. Do odbioru mam akurat za miesiąc, więc jest dobrze, okej. Teraz trzeba szybko do auta i szybko zapierdzielać do firmy. 8:12. 12 minut, więc szybko poszło, bardzo dobrze. Proszę bardzo, panie, przychodź pan. 8:15. Elegancko, elegancko, powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że to tak szybko przejdzie. Tak sprawnie generalnie. Zawsze spodziewałem się, coś będzie brakowało, jakieś tam zdjęcie źle zrobione, bo to tak gdzieś tam wygrzebałem to zdjęcie w domu miałem z czegoś, jakiegoś tam innego dokumentu, albo że paszport stary, zły, albo coś tam, no nie, różne rzeczy się zdarzają, no ale na szczęście się udało. Jadę teraz do firmy z powrotem załatwiać resztę rzeczy, no i się muszę w końcu spakować, bo już do mnie żona trochę krzyczy, że czemu ja nie spakowany. Ona już jest spakowana, już praktycznie dawno wszystko wie, co mam wziąć, a wiecie, no ja jak facet, będę się pakował. Wow, 15 minut wcześniej się będę pakował przed wyjazdem miesięcznym, ale gościu zajechał tą Skodą, kurde. 15 minut przed wyjazdem się będę pakował.
No, a lista rzeczy do wzięcia, których mam na te wakacje, jest dość spora, czyli lista rzeczy, których powinienem wziąć, jest dość spora. Ile z tego wezmę, to tak naprawdę nie wiem. Większość z tych rzeczy to takie właśnie kempingowe rzeczy, które są potrzebne właśnie na kempingu, czyli jakieś tam krzesła turystyczne, no wiadomo, że namiot, śpiwory i tak dalej, i tak dalej. No ja to lubię, zaraz pewnie dostanę masę komentarzy, czy tam maili, że jak można kemping, pracując, kurde, mając własną firmę, nie lepiej, wygodniej jechać na hotele i tak dalej. No wszystko zależy kto to lubi, no. Ja lubię kempingi, my lubimy kempingi i to chyba tak od zawsze było, że na kempingach jest fajniej. Jeszcze pamiętam czasy studenckie, jak jechaliśmy pod namiot do Szwecji, tam w ogóle nie na kempingach spaliśmy, tylko na dziko, więc w sumie taki sentyment można powiedzieć, że został. Ale generalnie też w Polsce jest takie przekonanie, że te kempingi to jest takie dziadostwo, to tam, no jedzie się i nic praktycznie nie ma. No w Polsce może tak są jeszcze te kempingi, znaczy już z tego co widzę, już polepszają się te kempingi w Polsce, ale za granicą już od dawna są te kempingi dużo, dużo, dużo naprawdę lepsze, o wysokim naprawdę standardzie. Macie praktycznie no, wszystko co potrzebujecie. Toalety bardzo dobrej jakości. Panie sprzątające te toalety sprzątają chyba, nie wiem, z tego co ja widzę, no ze 4 czy 5 razy dziennie sprzątają te toalety. Łącznie nawet do tego, że widziałem, że już parę lat temu, jak budki telefoniczne były jeszcze, chyba to w Hiszpanii było, to nawet telefon babka czyściła szmatą, żeby był czysty. Czyściła, żeby był czysty. No po co się czyści? Po to, żeby było czyste, nie? <laughs> Więc no to wszystko na kempingu, nawet supermarkety macie na te takie specjalne kempingowe supermarkety są na tych kempingach, restauracje, no baseny, niektóre nawet są blisko plaży i no naprawdę, naprawdę fajnie i dużo fajnych ludzi się poznaje w ten sposób. Znaczy jest takie bardziej, no bardziej się, znaczy większe prawdopodobieństwo jest, że ktoś do was zagada albo wy zagadacie do kogoś na kempingu niż w hotelu. Niż w hotelu, no to ja przynajmniej mam takie odczucie. I dużo osób fajnych można poznać, nie tylko z Polski, ale z całej Europy, nawet niekiedy z całego świata.
No dobra, ja już przesiadłem się z tamtego auta na już dostawczak, na Forda. Renault jeszcze na razie stoi, kurde, no biedne Renault, kurde, na razie jest załadowany towar, tylko i wyłącznie jako przestrzeń magazynową służy mi tamta Renówka. I co jakiś czas tam przepalam, wiadomo, przejeżdżam, bo mi też miejsce zajmuje dojazdowe. Więc trzeba też tak by dbać o to auto, żeby nie zastało się. Ale gdyby ktoś chciał kupić, jest na sprzedaż, także zapraszam na sprzedaż, tam wszystko jest zrobione, zresztą to tak jak mówiłem, tak, zresztą widzieliście wszystkie naprawy i wszystko to na bieżąco było robione. I co, teraz jadę szybko do klienta, bo oczywiście 2 dni przed wyjazdem na wakacje musi być w piździe do roboty. Nie tylko rzeczy do załatwiania, ale w piździe do roboty. To się tak właśnie stało, że się teraz stało, że teraz trzeba kurde jechać i no, to tak mówię, no pakowanie będzie na ostatnią chwilę. Na ostatnią chwilę będzie pakowanie. Jedź gościu, mam towar na aucie, mi spadnie, kurde, wszystko, bo tak wiecie jak ja pakuję. Pakuję tak towar na tym, na... O, jakie tu osiedle budują. Tak towar pakuję, że do góry to pakuję i nie zabezpieczam niczym, no nie? No bo kurde, jakbym chciał zabezpieczać towar na 5 km, to by była jakaś masakra. Kurde, bateria siada w aparacie. Jak to jest, że kurde, ten kabel ładuje, kurde, telefony, a aparatu, kurde, nie potrafi naładować, bo aparat go wykrywa jako podłączenie do stacji multimedialnej i bez napięcia, kurde, jak to jest, bateria siada. No i z powrotem sobie nagrywam, wreszcie kupiłem akumulator do tego aparatu, bo tamten już praktycznie siada, no ile tam nagrałem, kurde, 12 minut może w sumie nagrałem i już siadło, no to jakaś paranoja, no nie? Więc kupiłem sobie nową akumulator, oczywiście chińskie, jakieś tam coś tam, dziadostwo, ale przy okazji mam jeszcze, o tutaj widać, ładowareczkę samochodową do starego aparatu, do starego baterii, więc będę sobie na przemian! O, będzie na przemian, zajebiście będzie na przemian. No i co, mamy godzinę 11 i czas jechać do firmy, trochę to auto ogarnę. Jeszcze może na myjnię bym podjechał, o właśnie, na myjnię by się podjechało. Doprowadziło to auto jeszcze do wyglądu jakiegoś takiego, no nie, żeby jednak było. Pomimo, że nie będzie jeździć, ale no kurde, klienci jednak będą przyjeżdżać mi tutaj pod firmę i zobaczą takie dziadostwo brudne, stojące, więc no jedź pan, jedź. Stojące pod firmą, a nie chciałbym, żeby po prostu wszystko takie kurde było brzydkie, brudne, tym bardziej, że się ładne tygodnie chyba teraz zapowiadają. Ciepłe wreszcie, 19 stopni. Dobra, to jakąś myjnię sobie znajdziemy. Znajdę, bo sam jadę.
No i dobra. Słuchajcie, z dużym autem takim jak tym jest taki problem, że już piątka nie wystarcza na mycie. Kurde, miałem tylko piątkę. Więc tak tylko trochę, jak widzicie, jeszcze zostało trochę tego szamponu, nie spłukane jest dokładnie. A co zrobić? Ale umyte jest auto z tych kup ptasi, bo to najgorsze, kurde, jakby kupy ptasie zostały. To by była lipa. Lipa, powiem wam. To żre lakier jak cholera. Tak jak kupa. Kurwa. Taka kupa tego ptasia. Dobra. No i wracamy do firmy i wracamy. <laughs> Gdzie ja wracam. No i dobra, to dzięki takim razie za dzisiejszy odcinek. Tak jak wspominałem, będę coś starał się wrzucać z wycieczki. A wycieczka będzie spora, bo to kurde Austria, Włochy, Włochy, patrzcie, o, jeszcze przejechał sobie na czerwonym. Włochy, Hiszpania, tam jeszcze Andora po drodze będzie, Monako po drodze będzie, więc sporo, jeszcze fabryka Lambo, więc zapraszam tak samo na relację z fabryki Lambo, dokładnie z produkcji, linii produkcyjnej. Także to jest taka rzecz nietypowa. Niedużo osób ma możliwość wejścia na linię produkcyjną Lambo. Lamborghini oczywiście mówię, jeżeli ktoś nie wie, co to jest Lambo. Dobra, dzięki jeszcze raz za dzisiejszy odcinek. Na razie, cześć!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.